No dobra, muszę to powiedzieć, bo widzę, że komentarze żyją już własnym życiem. Nie, nie umarłam. Wiem, że zniknęłam na chwilę z vlogmasów, ale byłam na konioladzie. Byliśmy z całą ekipą naszą stajenną i z końmi. Ja byłam z Tortillasem. Nawet ta nieszczęsna Bella z Tornadem się załapali. No i wiecie, miało być krótko. Sport, prestiż, luksus, zapach skóry i pieniędzy. A skończyło się na spotkaniu z koniarką influenciarką. Słuchajcie, ona weszła na halę w pelerynie. Pelerynie jeździeckiej z napisem Ratuję konie i wasze zasięgi. I nie, to nie był performance, to był jej brand. To było gorsze niż naturalsowy bełkot Belli. No i słuchajcie, podchodzi do mnie i do Tortillasa i mówi: hmm, widzę, że koń z linii premium, ale czuję brak emocjonalnej więzi. Ja na to tak, what? Przecież ten koń jest droższy niż jej mieszkanie. I zaczęła robić relacje na żywo i mówić: słuchajcie, właśnie uratowałam konia przed toksyczną energią właścicielki. I najgorsze co było, ona powiedziała do Tortillasa: słuchaj koniku, możesz zawsze do mnie mrugnąć dwa razy. Na co Tortillas odwrócił się do niej tyłkiem. I na końcu okadziła mnie kadzidełkiem z Ikei. Także podsumowując, byłam na konioladzie, zostałam zaatakowana duchowo, prawie adoptowała mnie jakaś obca baba w pelerynie. No ale już wróciłam i vlogmasy wracają. I raczej nie będzie przerw i nie będzie śmierdzących kadzidełek z Ikei. Prawda, skarbie? Także kochani, dziękuję wam za cierpliwość, przepraszam za przerwę i pamiętajcie, nie każda osoba w pelerynie to superbohater, czasami to wariatka z Wi-Fi.